Witam wszystkich na naszym kanale. Jesteśmy w salonie Dwa Kółka w Nakle nad Notecią. Mieścimy się trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy, tuż przy obwodnicy Bydgoszcz-Piła. Jesteśmy największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, quady, krosy, rowery oraz sprzęt ogrodowy. Zapraszamy wszystkich na nasze strony internetowe salon dwa kółka kropka p l oraz quady polska kropka p l. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj. Proszę Państwa, nasza firma jest autoryzowanym dealerem firm quadowych takich jak C F Moto, T G B, Linhai, e, Access Motor i od, zeszłe, i od tego roku w sumie też firmy Segway. Dzisiaj prezentujemy Państwu najmniejszego quada, e, z linii Linhai, model z silnikiem trzysta, z napędem cztery na cztery, czyli Linhai trzysta cztery na cztery. Występują w kilku wersjach kolorystycznych. Tu mamy wersję kolorystyczną czarną, ma ona dodatki delikatne czerwone. Bardzo popularny jest też kolor piaskowy. Warto na pewno dodać, oczywiście jest to quad do rejestracji, posiada on homologację T trzy B, czyli jest traktowany jako ciągnik rolniczy. Czterosuwowy jednocylindrowy silnik, dwieście siedemdziesiąt pięć centymetrów sześciennych, zapłon C D I, moc około trzynaście kilowatów przy pięciu i pół tysiącach obrotów, chłodzenie cieczą plus wentylator elektryczny. Napęd dwa razy cztery, cztery razy cztery przełączany elektrycznie, skrzynia biegów automatyczna C V T, wariator z biegiem wstecznym i hamowanie silnikiem. Napęd kół oczywiście wał kardana z przodu i z tyłu, zawieszenie z przodu niezależny MacPherson, z tyłu wahacz, sztywna oś, y, amortyzatory z przodu i z tyłu hydrauliczne, hamulce przód dwa razy tarcza, z tyłu pojedyncza tarcza, opony z przodu dwunastki, y, dwadzieścia cztery razy osiem, z tyłu dziesiątki dwadzieścia cztery razy jedenaście. Proszę Państwa, długość całkowita dwa tysiące piętnaście, szerokość tysiąc sto czterdzieści, wysokość tysiąc sto dziewięćdziesiąt pięć, wysokość siedziska osiemset sześćdziesiąt pięć, prześwit sto osiemdziesiąt trzy, rozstaw osi tysiąc dwieście pięć, sucha masa własna dwieście dziewięćdziesiąt pięć kilogramów i zbiornik paliwa czternaście i pół litra. Spójrzmy teraz, co mamy na kokpicie.
czyli przy kierownicy, wyświetlacz elektroniczny. No i patrzymy teraz z lewej strony. Mamy sygnał dźwiękowy, mamy włączanie kierunkowskazów, mamy włączanie świateł, mamy wyłącznik główny, mamy włącznik od wyciągarki. Po, tu mamy światła awaryjne i po prawej stronie mamy dźwignię gazu i przełącznik dotyczący napędów. To by było na tyle. Teraz uruchomimy ten pojazd. Poprosimy kolegę. Widzimy, gdzie jest dźwignia od biegów. No jeszcze chwileczkę, chwileczkę. Światła LEDowe z lewej i z prawej strony. Awaryjny. Poprosimy jeszcze o światła długie. Wyciągarka z przodu. Ok, poprosimy o przejażdżkę. Bardzo fajnie wyglądający ten przód. Razem z wyciągarką. Ok, dziękujemy bardzo. Tak jak Państwu powiedziałem, posiadamy w tej chwili w sprzedaży jeszcze z serii Linhai, mamy Linhaia pięćset, M pięć sześć pięć niestety już nam się cały wyprzedał, ale posiadamy jeszcze coś z T G B i z Segwaya, także osoby wszystkie zainteresowane kupnem quada zapraszamy na salon dwa kółka kropka p l oraz quady polska kropka p l. Zapraszamy również na nasz kanał na YouTubie, na nasz profil na Facebooku oraz na nasz Instagram. Tam zamieszczamy filmy i zdjęcia z produktami, które Państwu proponujemy. I proszę pamiętać, salon dwa kółka kropka p l, quady polska kropka p l. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.